Mamy czasy, jakie mamy, dlatego też w wielu przypadkach uważam monitoring domu za konieczność. Od kilku lat rozbudowuję swój system alarmowy w domu o ekosystem Tapo od TP-Linka i szczerze jestem naprawdę zadowolony. Dosłownie kilka tygodni temu producent zapytał, czy nie chcę sprawdzić nowego zestawu z ładowaniem solarnym. Pomyślałem, czemu nie? W ten sposób pozbędę się uciążliwości, jaką jest ładowanie kamery. Testy za mną, pora, żebyście i wy dowiedzieli się, jak na co dzień sprawdza się zestaw Tapo C410 Kit. Nie będę Was zanudzał szczegółami specyfikacji czy setką danych. Te znajdziecie na stronie producenta. Nie mogę jednak nie powiedzieć o tym, co znajduje się w pudełku z kamerą. Poza nią w zestawie znajdziemy panel słoneczny, wspornik, kabel USB, pokrywy oraz pełny setup montażowy w postaci kotw, śrub oraz szablonów ułatwiających montaż. W zasadzie nie zabrakło tutaj niczego. Sama konstrukcja prezentuje się elegancko, o ile można tak powiedzieć o kamerze zewnętrznej. Sprzęt ma kształt owalu, a na jego froncie znajdziemy obiektywy, diody doświetlające oraz czujnik. Na tyle mamy zaślepkę kryjącą slot na kartę microSD. Na wsporniku razem z kamerą montujemy też prostokątny panel solarny, który nie psuje stylistyki całości. Co ważne, mamy tutaj normę wodoodporności IP65, a kamera może pracować w zakresie od minus 20 do 45 stopni Celsjusza. Choć sam posiadam w domu dość rozbudowany ekosystem urządzeń Tapo, doceniam to, że producent pomyślał o osobach, które chcą zakupić tylko jedno urządzenie. Okazuje się, że Tapo C410 Kit nie potrzebuje do działania mostka. Całość może być nagrywana na karcie microSD do 512 GB lub oczywiście płatnie w chmurze. Montaż całości jest prosty i wygodny, a ja zdecydowałem się na zamontowanie zestawu w elewacji. Z procesem poradzi sobie każdy domorosły majsterkowicz, a muszę Wam się do czegoś przyznać, no naprawdę nie jestem mistrzem prac manualnych. Sama aplikacja Tapo dostępna na smartfony z Androidem i iOS jest pomocna. To dobre słowo, gdyż użytkownicy niezaznajomieni z technicznymi aspektami są tu prowadzeni dosłownie za rączkę, krok po kroku. Łatwa konfiguracja step by step to błogosławieństwo w dobie skomplikowanych systemów. To właśnie w aplikacji ustawimy, w jaki sposób kamera ma wykrywać ruch, osoby, zwierzęta czy zmiany w tak zwanych strefach aktywności. W zależności od naszych wyborów może rozpocząć nagrywanie, aktywację powiadomień, a nawet syrenę alarmową. Na bazie moich obserwacji mogę powiedzieć, że sprawność systemu wykrywania jest kapitalna. Zgoda, czasami coś może tutaj umknąć, ale to są jednostkowe przypadki. Za zapis obrazu odpowiada przetwornik Starlight i trzeba przyznać, że radzi sobie tutaj naprawdę dobrze, a nawet bardzo dobrze. Maksymalna rozdzielczość zapisywanego obrazu to 2K, czyli 2304 na 1296 pikseli przy 15 fps. Natomiast obiektyw o świetle f1.6 rejestruje pole widzenia 125 stopni. W nocy możemy nagrywać obraz w kolorze dzięki reflektorom lub czarno-biały dzięki trybowi podczerwieni.
Ok, tryb koloru jest bardzo fajny, cieszę się, że on tutaj jest, natomiast jeśli chcecie mieć naprawdę ostry, czytelny obraz, na którym widać dużo, polecam Wam tą opcję z podczerwienią. Kamera rejestruje nie tylko obraz, ale również audio. Co ważne, dźwięk można tutaj realizować dwukierunkowo, czyli możemy na przykład porozmawiać sobie z kurierem albo też z włamywaczem. Akumulator o pojemności 6400 mAh według producenta ma wystarczyć nawet na 180 dni pracy bez ładowania. Ja, korzystając z zestawu bez solarów, uzyskiwałem wynik 50-60 dni, ale takiej naprawdę intensywnej pracy z bardzo częstym aktywowaniem wykrywania. Dla mnie to jest jak najbardziej ok, ale czy to ma znaczenie? Zimą zapewne tak, ale w okresie od początku wiosny do późnej jesieni światła powinno starczyć na efektywne doładowywanie akumulatorów. No dobrze, ale czy warto? Dobra jakość nagrań, dwukierunkowa transmisja audio, nagrywanie nocne, panele solarne, no czego chcieć więcej. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subskrypcji. Dzięki, cześć!